Dziś zaczął się październik, czyli miesiąc wyczekiwany przez ogromną część społeczności Minecrafta. Za równe 2 tygodnie przywita nas coroczny Minecraft Live, potocznie nazywany Mineconem, na którym ogłoszona zostanie nowa aktualizacja Minecrafta 1.20. Co więcej, za tydzień w poniedziałek poznamy pierwszego moba, na którego będziemy mogli oddać swój cenny głos. Przypomnę tylko, że głosowanie w tym roku będzie się odbywało nie na Twitterze tak jak wcześniej, tylko w launcherze, na stronie minecraft.net i na specjalnym serwerze na Bedrock Edition. By być na bieżąco, zasubskrybuj kanał, a nic cię nie ominie, łącznie z zapowiedzią nowej aktualizacji. Niesamowicie bym chciał, by 1.20 okazało się faktycznie tą wersją, która ulepszy nam End. Zgadzasz się z tym, że End potrzebuje aktualizacji? Zostaw lajka, zobaczymy, jak wielu graczy pragnie zmian w tym wymiarze. A co mogłoby się tam zmienić? Zapraszam do oglądania. Niemalże rok temu przedstawiłem wam film z moimi propozycjami na aktualizację Endu, której niewątpliwie spodziewałem się dla wersji 1.19, jednak rzeczywistość okazała się wiadomo jaka. Ale żarty na bok. Na początek dziś chciałbym wam przedstawić kilka uzupełnień do pomysłów sprzed roku i zaczniemy od pomysłu na zakamuflowanego shulkera. Zgodnie z pierwotnym założeniem ten miałby się pojawiać rzadko na małych wysepkach pomiędzy dużymi obszarami nowego Endu. Wcześniej powiedziałem, że ten nie powinien nic dropić, jednak myślę, że można mu nadać fajne zastosowanie. Analogicznie jak w zwykłym shulkerze ten dropiłby muszle, ale w kolorze endstone'a i z nich stworzyć moglibyśmy nowy wariant shulkerboxa, który roboczo nazwałem Tele Shulker Box. Tak, nazwa jest okropna, dlatego jak mówiłem, jest to nazwa robocza. Lepszą możecie zaproponować wy w komentarzach. Te, które mi się spodobają, oznaczę serduchem, ale wracając, zgodnie z roboczą nazwą, Tele Shulker Box byłby Shulker Boxem, który niczym trójząb z zaklęciem lojalność po chwili wracałby do naszego ekwipunku. Wydaje się to bez sensu? Trochę na pewno, jedynie przydałoby nam się to podczas przypadkowego wrzucenia do Voidu takiego Shulker Boxa podczas lotu elytrą. Ale gdy zginiemy w Voidzie, tutaj ten Shulker Box byłby genialny. Po śmierci teleportowałby się do najbliższego dużego lądu, omijając małe wysepki, przez co zawartość tegoż byłaby do uratowania, a korzystając z dodanego w 1.19 kompasu odzyskania, zlokalizowanie tego miejsca byłoby banalnie proste. Mógłby też, podobnie jak w przypadku portalu powrotnego, wraz z tym shulkerem pojawiać się fioletowy promień. Taki shulker box byłby wybitnie nieprzydatny na hardkorze, tak jak przed chwilą wspomniany kompas odzyskania czy dodana w 1.16 kotwica odrodzenia. Jednak dla osób grających survival i często ginących w endzie, taki shulker box byłby wprost przegenialny.
Również rok temu przedstawiłem wam pomysł na endowy surowiec nazwany jako Enderlasm, nazwą nawiązujący do plazmy. Jakkolwiek by to się nie nazywało, czy też Enderlasm, czy nawet Enderite, endowy surowiec, podobnie jak Netherite, miałby ulepszać diamentowe narzędzia i zbroje. Kolorystyka, jaką wam przedstawiłem, była dość unikalna, jednak myślę, że zdecydowanie lepiej prezentowałyby się zbroje i narzędzia fioletowo-piaskowe, czyli w kolorach analogicznych do endu, co w kontrze do Netherite'u, który jakkolwiek kolorystycznie się z Netherem nie kojarzy, byłoby dość ciekawe. Jednak nie o nowym surowcu dziś, tylko o kolejnych koncepcjach na jego funkcje w przypadku zbroi i narzędzi. Tak jak Netherite się nie pali, a zbroja redukuje odrzut, tak zgodnie z moim autorskim pomysłem, w miejscu, gdzie wypadniemy do voidu w endzie, na kratce 0 przedmioty powinny móc się unosić, byśmy za pomocą elytry mogli je podnieść. Jednak temu surowcowi należy się więcej ciekawych funkcji i poprosiłem was o pomysły i tak zostało zaproponowane nieotrzymywanie obrażeń podczas teleportowania się perłą Endermana dla butów. Obecnie nawet w netherite'owej zbroi bez enchantów przy teleportowaniu dostajemy duże obrażenia. Dopiero zaklęcie Feather Falling i Protection te odpowiednio redukują, więc jak najbardziej dla endowej zbroi takie zastosowanie byłoby przyjemne. Dla hełmu pojawiło się ogrom propozycji, by patrzenie się na Endermana nie powodowało w nim nieuzasadnionej agresji, co też byłoby bardzo przyjemną rzeczą podczas dalszego przemierzania endu. Nie brakowało też propozycji takich jak niemożność dostania efektu lewitacji, czy też możliwość łączenia klaty z elytrą. Jednak tutaj już uważam, że do tego surowca te rzeczy nie pasują. Drugi totem w grze mógłby generować się w endzie w rzadszych wersjach statków, które delikatnie różniłyby się od zwyczajnych. Pierwsze, co byśmy zauważyli, to oczywiście większa ilość shulkerów, następnie w statywie nie byłoby mikstury natychmiastowego leczenia, tylko mikstury lewitacji na 4 minuty, obsydian w środku miałby niektóre warianty płaczące, a w ramce zamiast elytry byłby owy totem. Zaimplementowanie tego dałoby pewnego rodzaju losowość i różnorodność przy zwiedzaniu endu, gdyż obecnie widząc statek zawsze wiemy, że będzie tam elytra, a tak jest szansa na totem, który byłby bardzo użyteczny tylko w tym wymiarze, gdyż teleportowałby nas na wyspy podczas minięcia kratki 0. Jego tekstura byłaby czymś pomiędzy fantomem a smokiem. Nowy golem, który pojawiałby się losowo na świecie, byłby mobem typowo agresywnym, który atakowałby nas, odrzucając postać dalej. Oczywiście na poziomie peaceful obrażeń byśmy nie dostawali, jednak im wyższy poziom trudności, tym więcej serduszek stracimy. Zabić by go warto, bo otrzymywalibyśmy przedmioty, dzięki któremu sami takiego golema byśmy pozyskali, tyle że użytecznego. By móc go pozyskać, musielibyśmy zebrać losowo generujące się pośród endstone'a bloki Enderslide i z nich ustawić totem, a następnie kliknąć przedmiotem wylatującym z golema. Nasz golem, jak wspomniałem, byłby użyteczny o tyle, że jego boją się endermany, więc w promieniu od niego 25 kratek szkodliwe kresostwory by się nie pojawiały, a zarazem nie zabierałyby nam naszych bloków, więc byłaby to świetna metoda na uchronienie naszego terenu przed minecraftowymi złodziejami.
Rok temu również zaprezentowałem Wam propozycję na nowe biomy, jednak nie wyglądały tak genialne jak te, które za chwilkę zobaczycie. Pamiętać należy, że End ma być ciągle pustką, więc wprowadzenie takiego zagęszczenia różnych biomów jak w Netherze jest tutaj niezgodne z zamysłem wymiaru, dlatego raz na jakiś czas pośród obecnej pustki powinny pojawiać się biomy i pierwszym z nich będzie End Likes Forest. Byłby to oczywiście las z przepięknie wyglądającymi drzewami. Drewno kolorystycznie byłoby fioletowe, tak jak moje ukochane wyroby. Korona drzewa składałaby się z nowego typu czegoś w stylu liści, jednak blok byłby pełny, przejrzysty i galaretowaty. Z tego zwisałyby endowe liany, a także endowy melon. Bloki przypominające fioletowy blok redstone'a wewnątrz korony i licznie generujący się na biomie to Corrupted Block. Jest to blok świecący. Poruszanie się po nich zadaje obrażenia, jednak samo stanie już nie. Na naturalnie wygenerowanym bloku po dłuższym czasie pojawią się animowane roślinki, które po rozbiciu pozwolą nam podnieść przedmiot, przy pomocy którego wytworzymy kolejne bloki, gdzie tylko będziemy chcieli, więc byłby to fajny sposób na ich farmienie. Cały biom pokryty jest fioletową naroślą, czyli zalium, a na tej sporadycznie spotkać możemy ozdobne roślinki. Drugi biom to byłby kryształowy las. Miałby typowo niebieską scenerię. Tutaj już rosłyby drzewo grzyby z genialnie wyglądającą, odwróconą górą. Przypominałyby przerośniętą niebieską kurkę. W środkowej, górnej części grzyba znajdowałoby się kilka kryształów zmieniających kolory, podobnie jak robią to bloki pryzmarynu, tyle że szybciej i z większą różnorodnością kolorów. Same bloki kryształu by świeciły. W dół zwisałyby niebieskie liany. Tylko na tym biomie dałoby się znaleźć wodę, z której to czasem wydobywałyby się różowe kłęby nadające niesamowitego klimatu temu biomu. Powierzchnia biomu również pokryta byłaby niebieskim zalium, które co ciekawe podobnie jak kryształy zmieniałyby kolor. A na samym zalium rosłaby gęsta i piękna trawa, a także grzyby jako sadzonki wielkich grzybów. Szalkerowy krab to mob mający na sobie jedną część szalkera. Spawnowałby się tylko na pustkowiach i oprócz bycia pięknym mobem pozwalałby nam zdobyć losowo, bez znalezienia miasta Endu, muszlę szalkera. A te w wersji Java Edition powinny wypadać podobnie jak w Bedrock Edition z możliwością więcej niż jednej sztuki z jednego moba. Obecnie zaklęcie looting na Javie na to nie wpływa, więc byłaby to przyjemna zmiana, choć może niekoniecznie musiałoby być to tak skrajne jak w Bedrock Edition, kiedy to mogą wypaść nawet 3 sztuki z jednego moba. To już nie ma sensu. To tak jakby jeden kurczak dropił więcej niż jednego kurczaka. A nie, czekaj. Ech. Kochani, jako że aktualizacji Endu oczekuję i spodziewam się najbardziej w 1.20, to z największą przyjemnością w dniu Mineconu stworzę dla was jeszcze jedną część właśnie o tematyce Endu. Mam nadzieję, że z przyjemnością go obejrzycie. W komentarzach piszcie, co byście chcieli zobaczyć w takim update'cie. Ja dziś wam dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się i mam nadzieję, że dzisiejsza sobota będzie dla was bardzo przyjemna. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!